Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Let's Play StarCraft dwa. W poprzednim odcinku wysłaliśmy naszą protoskę z powrotem do protosów. Zrobiła im tam niezłą demolkę. Ewoluowaliśmy karakany na takie fioletowe. I, i, i udajemy się teraz na podróż do innej planety. What the fuck? A to statek Zeratula. Cicho tam.
Zeratul. Mów, czego chcesz.
Uwierz. Kerrigan, byłem świadkiem początku. Oto Zerus, kolebka zergów. To tutaj wyewoluowały zergi i tutaj zmieniła je mroczna istota. Te, które zostały, to pierwotne zergi. Walczą, zabijają, ewoluują. I ty tak musisz, o ile przetrwasz.
No. Eee, ty, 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 ty. Lecimy na Char wpierw.
Czar od dawna była siedzibą.
Musimy najpierw odbić naszą stolicę, a później się zajmiemy wzrostem i ewolucją i te sprawy. A po drugie wolę popatrzeć trochę na tą normalną Kerrigan. A nie, bo ona dalej strzela już piorunami przecież, co ja mówię. Baza Warfielda.
Moja nieobecność zbyt ośmieliła Dominium. Kiedy zbiorę moje wojska, pogonimy generała Warfielda.
Nie wykrywam mrocznego templariusza. Czy ukrywa się na Lewiatanie i czeka, żeby zaatakować?
Odszedł. Cokolwiek teraz robi, nie stanowi zagrożenia. Przynajmniej na razie.
Przecież wszyscy poza zergami to wrogowie.
Nie kwestionuj moich słów, Isha.
Wedle rozkazu, królowo.
Eee, no Isha się musi dużo nauczyć, ja wam powiem.
Jedna z twoich matek...
Dobra. Rozpocznijmy. Zdobądźmy w końcu tę picielę. Tury, tury, tu.
Szczep Zagary tłoczy się na kwasowych bagnach Char, tam, gdzie kiedyś ukryłaś miliony jaj. Położenie ula wskazuje, że Zagara planuje zgromadzić jak najwięcej jaj.
Próbuję stworzyć armię, ale jak chcę doprowadzić do wylęgu?
Może umieścić je w zbiorniku rozrodczym i przyspieszyć wylęg. Zlokalizowałam nasze skupisko uli blisko jednego z takich zbiorników.
Więc zbiorę dość jaj, żeby stworzyć armię i zniszczyć Zagarę.
To jest zbyt oczywiste. Po prostu to jest zbyt oczywiste. Co robimy? Co robimy? Wbijamy na stolicę i, i lejemy się z zergami, nie? Terranie se robią, co tam chcą, a my co?
Kto cię prosił? Rój nie odpoczywa.
Lejemy się między sobą. Logiczne.
Ruszamy! Ten świat jest mój. Nie jesteś królową ostrzy. Jesteś słabym i żałosnym Terraninem. Opuść Char, dopóki możesz. Te jaja i rój są moje. To gniazdo jest inne.
Z tego gniazda mogą od razu wykluć się tępiciele.
I toczymy się.
Ruszamy!
Aha.
Rój nie odpoczywa.
Leci Zagara. siedemset pięćdziesiąt życia?
Mów szybko.
Kto kogo szybciej zabije? Zobaczymy.
Musimy umieścić to na biomasie.
Czemu mam wrażenie, że moja Kerrigan szybciej zginie? Bo dobrze myślę.
Zostało mało czasu. Rój nie odpoczywa.
No, haha, broń się.
Zagara przekopała się z powrotem do swojej bazy, żeby odzyskać siły. Wróci.
Wyczuwam niewyklute jaja. Muszę je zdobyć, zanim zrobi to Zagara.
Tępiciele bardzo przydatne. Przekształcić z zerglingów. Każdy zergling może przekształcić się w tępiciela.
Hmm, Kerrigan ma mało życia. Co robimy?
Rój nie odpoczywa.
Idziemy ją zabić. Logiczne. Zagara wróci za...
Miejmy to już za sobą. Zostało mało czasu.
Peszek, wrócę szybciej.
Naprzód!
No, to mówimy Kerrigan papa. Oj, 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 zginąłem.
Powij więcej na
A, bo mam te ulepszone. To zapomniałem o tym. Yy, te, te.
Myślałaś, że się mnie pozbyłaś?
Tak, tak myślałam. Nie pozbyłam się? Cholera. Cały misterny plan w pizdu.
<laughs> Nie dam się zatrzymać.
Hej, hej.
Miejmy to już za sobą. Niedaleko jest więcej jaj.
No fakt jest.
Uwaga! Fala zerglingów zbliża się do naszego skupiska uli.
Ruszamy! Nic mnie nie zatrzyma. Rój nie odpoczywa. Ten świat jest mój.
Uuu, da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Ej, co leczysz?
Miejmy to już za sobą. Nic mnie nie zatrzyma. Ruszamy! Rój nie odpoczywa.
Dobra.
Zakończmy to. Chodź, walcz ze mną.
Ej, no walcz.
Zagara.
Kto cię prosił? Zostało mało czasu.
Chodźże, Zagara. Weź. Ty głupi bocie. Nawet lać się nie chcesz.
Nawiązaliśmy walkę z wrogiem. Nic mnie nie zatrzyma. Ruszamy!
No weź, ile ty animacji autoataku wykonujesz.
Miejmy to już za sobą. Rój nie odpoczywa. Tak? Wykrztuś to mów szybko. Zostało mało czasu. Ten świat.
He, he, głupia, głupia.
Co znowu?
I ti, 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 a, nie.
Zostało mało...
W pobliżu znaleźliśmy kilka zainfekowanych budowli Terran. Chyba interesują się nimi zdziczałe zergi.
Zniszczę je przy najbliższej okazji. Na...
Ha, ha, ha.
Miejmy to już za sobą.
Hmm. Hmm, hmm.
Rój nie odpoczywa.
Tutaj trzeba ekspić.
Nie ma ucieczki. Naprzód! Zostało mało czasu. Do ataku!
Ile to ma życia? Aha, nie, to ona słabo atakuje. Ty, ty.
Rój nie odpoczywa. Nie ma... Co znowu?
A, źle zaznaczyłem. Aha, ja, ja, jak zwykle brak ekonomii z mojej strony. No, no. Dziękuję.
Kto cię prosił?
Dziękuję, dziękuję wszystkim za uwagę mojego popisowego numeru braku ekonomii. Dlatego nie lubię grać z zergami.
Zostało mało czasu.
Zawsze.
Rój nie odpoczywa. Ruszamy! Zostało mało czasu. Jeszcze się zobaczymy.
Hmm. Chyba mamy problemek. Dobra, nieważne. Nieważne, co mówiłem, nieważne. Aha, fajnie, tak, wszystkie się wykluły i co? Żaden do roboty nie poszedł. To jest takie, to jest takie smutne. Ej, Zagara, co ty robisz? Moje jaja zbierasz. dwieście dwadzieścia pięć, a... Ulepszy. No szybciej, kobieto, bo tutaj idzie jakaś... Ty! O ja cię, bo ja tu ekspę mam.
Nie dam się zatrzymać.
Eks, ekspy nie, nie przyniosłem. No cześć, Zagara, co tam?
Rój nie odpoczywa. Zostało mało czasu.
Czemu ty masz tak dużo życia?
Kto cię prosił?
Miejmy to.
Przeciwnik pokonał cię trzy razy. Chwilowe niepowodzenie.
Zostało mało czasu.
Na pewno.
Nic mnie nie zatrzyma. Miejmy to już za sobą. Rój jest nienasycony. Nic mnie nie zatrzyma. Mów szybko. Zamień.
Nie ma czasu na ekspę. Trzeba armię klepać. Dobra, dawaj tą ekspę, przekonałeś mnie jednak.
Tak?
Tak. No co tam?
Zostało mało czasu.
Aha. Co ty nie powiesz?
Nic mnie nie zatrzyma.
A zatrzyma cię, a założysz się?
Naprzód! Ruszamy! Nie oszczędzać nikogo! Zamieniam się w słuch.
Ja...
Nic mnie nie zatrzyma. Wyczuwam więcej jaj. Tutaj.
Zniszczyliśmy jedną z zainfekowanych budowli Terran. Została jedna.
Rój nie odpoczywa.
O jedną za dużo tak z deka, ale to już tak z deka bym ci powiedział. I po drugie widzę minimapę, więc mi nie musisz mówić. Co mi zostało, czy co mi nie zostało.
Mów szybko.
Hydraliski i tyle w temacie.
Naprzód! Miejmy to już za sobą. Ten świat jest mój.
Cicho, robię pułapkę.
Ruszamy.
Zrobiłem pułapkę.
Nic mnie nie zatrzyma.
<laughs> Uciekaj, uciekaj, tak nie uciekniesz.
Ten świat jest mój. Rój nie odpoczywa.
O, dwie serie tylko?
Naprzód!
O kurcie, o kurcie.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Houston, we have problem.
Rój jest nienasycony. Ten świat jest mój. Ruszamy! Rój nie odpoczywa. Ten świat jest mój.
We have big problem.
Albo mieliśmy przynajmniej. No tak to jest. Bazy się nie zostawia bez obrony. A ja co robię? Zostawiam bazę bez, bez obrony.
Kiedy ty kradłaś jaja, ja zbierałam siły. Pokażę ci, jak walczą zergi.
Co pokażesz? Co pokażesz?
Miejmy to.
Uwaga! Wielka fala zerglingów zbliża się do naszego skupiska uli. Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Nie, nie będę się bronił wszystkimi dostępnymi siłami.
Nic mnie nie zatrzyma. Naprzód!
Wróciłam i teraz mi zapłacisz.
No, żeś zrobiła.
Miejmy to już.
Potrzebujemy więcej minerałów.
No, ale próbowała, próbowała, prawda, prawda, próbowała, więc chciała pokazać swoją boską siłę.
Potrzebujemy więcej minerałów. Potrzebujemy więcej minerałów.
Ten świat jest mój.
Trochę się nieboska okazała, no ale...
Mutacja zakończona.
Miejmy to już za sobą. Zostało mało czasu. Ruszamy! Nic mnie nie zatrzyma. Rój nie odpoczywa. Zostało mało czasu. Miejmy to już za sobą.
Wyczerpane.
Ruszamy! Nic mnie nie zatrzyma. Rój nie odpoczywa. Ten świat jest mój. Ruszamy! Jeszcze tylko trochę. Rój nie odpoczywa. Nic mnie nie zatrzyma.
Zniszczyliśmy ostatnią z zainfekowanych budowli Terran.
Ruszamy! Rój nie odpoczywa. Zostało mało...
O, o, dzieje się, dzieje się.
Mam dosyć jaj. Abaturze napełnij zbiornik rozrodczy. Doprowadź do wyklucia tępicieli.
Proste. Katalityczny roztwór przyspiesza rozwój. Armia gotowa w jednej chwili.
Teraz Zagara pożałuje, że ze mną zadarła.
Okej, przekonałaś mnie. Pomogę ci. Oh fucking god.
Wykrztuś to z siebie.
Zapomniałem, jakie to jest fajne. Te, to klatkowanie. Te emocje.
Zostało mało czasu. Naprzód! Nic mnie nie zatrzyma. Ten świat jest mój.
For glory to the Empire of the United States of America.
Ruszamy!
O.
Rój jest nienasycony.
Rój nie odpoczywa. Naprzód!
Broń się, Zagara.
Nic mnie nie zatrzyma.
Jak ci to cokolwiek da. <laughs>
Ruszamy!
Jesteś potężna! Jak to możliwe, że kontrolujesz ich tak wiele?
Bo wierzę w to, że mogę.
Miejmy to już za sobą. Nic mnie nie zatrzyma.
No jeszcze tutaj coś zostało? Nie.
Zabić ją.
Zrobiłem tylko to, co kazałaś, królowo.
Czekajcie. Kazałam ci się zbuntować.
Kazałaś wszystkim matkom szczepu, by były silne. Kazałaś walczyć, podbijać. Powiedziałaś, że zergami kieruje siła woli. Twoja wola jest najsilniejsza i będę ci służyć.
Pozwolę ci żyć, Zagaro. Chcę odbudować rój, a ty jesteś częścią mojego planu.
Jesteś moją królową.
Jaj, królowa. Czuję się taka fajna. Ja jestem, ja jestem królową.
Zagara jest tutaj, aby ci służyć.
Zagaro, powiedz, w jaki sposób wypędziłabyś Terran z tej planety?
Zniszczyłabym ich fortecę na płaskowyżu nieustraszonych, ale jedyna droga prowadzi przez wąwóz kości. Uważaj, Terranie zniszczyli zainfekowane platformy i teraz kontrolują niebo. Jesteśmy wystawieni na atak.
Nie przejmuję się tym. Warfield nie ma pojęcia, z kim się mierzy.
A co z artefaktem Xel'Naga? Czy Terranie mogliby go użyć?
Tak, ale wiem, że nie ma go na Char. Nic nam nie grozi.
To kto go skonfiskował, że to tak powiem? Ja go nie konfiskowałem. Baza.
Rój znowu rośnie. Idziemy po ciebie, Warfield. Odbicie tego świata uświadomi twojemu imperatorowi, że jego koniec jest bliski.
Takie pytanie. Okej, Męska może nienawidzieć. To nie mam problemu żadnego, bo ja też go nie, nie lubię, bo jest frajerem. Ale Warfield stracił rękę, żeby ta baba mogła żyć.
Nie, zemszczę się na nim. To jest takie fajne. Uratowałeś mnie, zabiję cię za to.
Isza, wszędzie wokół mnie widzę ślady dawnej królowej ostrzy. Ale nie pamiętam, dlaczego wstrzymałam oddziały na Char na tak długi czas.
Badałaś przyszłość, planowałaś na czas Wielkiej Wojny.
Jakiej wojny? Wyjaśnij.
Nigdy nam nie mówiłaś. Powiedziałaś tylko, że miałaś wizję naszej zagłady i chciałaś, żebyśmy walczyli do końca.
W ogóle tego nie pamiętam. Wiesz, dlaczego cię pokonałam?
Byłaś silniejsza ode mnie.
Nie.
Szybsza.
Nie.
Nie baw się ze mną, królowo. Zdradź swój sekret.
Porozmawiaj z Abaturem w jamie ewolucyjnej.
On mi powie?
Zmieni cię. Idź.
Hej, będzie cię to boleć. Ty, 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 mutacja dostępna. Co ja ci mogę tu zrobić? Żrący kwas, obrażenia? Nie. Promień wybuchu? Nie. Poza... Tak, kwas regenerujący. To jest dobre. To jest dobre. Abatur.
Powiedz, w jaki sposób zmieniłeś zegarę?
Wzorzec matki szczepu pozwalał na rozwiązywanie złożonych problemów, uczenie się, dowodzenie szczepami, wielozadaniowość. Teraz dodano więcej mięśni, zwiększono tkankę mózgową. Może rozważać wiele możliwości. Elastyczność poznawcza.
Może powinnam tak wzmocnić wszystkie matki szczepu.
Dodatkowa tkanka mózgowa niepotrzebna do roli matki szczepu w roju. Dodatkowa materia wymaga dodatkowej energii. Prowadzi do większej niezależności. To przeczy imperatywowi. Zergi nie mogą być zagrożeniem dla przywódcy roju.
Czasy się zmieniają. Chcę, żeby moje sługi były jak najgroźniejsze.
Ale i tak królowych nie zmienię dla ciebie. <laughs> Haha, sorry. Te, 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 te. Ach, jeszcze jeden level. Dobra, weźmy to i to. Przestańmy się bawić. Nie, do, teraz się zaczniemy dopiero bawić, bo Kerrigan stanie się O P postacią. A nie, że stoi sobie jakaś królowa naprzeciw niej i ha, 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 i tak cię zjem. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. Taki, nie, teraz już żół, wcześniej był żółty. A teraz nie wiem jaki jest. Chyba biały. Klikać ten biały guzik, bo zabiję. Nie. A przynajmniej uszkodzę. A to jest możliwe. Trzymajcie się, cześć. No cześć.